3.
3, 4, 8! Siemano, witajcie ziomale, ja jestem Rafiejo, jest się ze mną Zgrzytu,
Znowu mam zaczynać?
Cześć.
Marek,
Cześć.
2Max, no i Kamil.
Manko? Marek, rusz tą pizdę szeroko.
No i tak gościnnie jeszcze na TS-ie sieci Skiba.
No jo.
No i nagrywamy sobie dzisiaj kolejny odcinek z Przybij
Dlaczego nikt nie zaczął, a ja już jestem kur...
I will follow this path until the end.
Piąteczke i tak jak widzicie teraz nasz team.
Dlaczego wy dopiero kupujecie itemy, kiedy ja już jestem pod turetem?
Bo jesteś głupi.
Tu Max, czemu na tabie i po lewej masz niebieski ekran zamiast ikonki Talona?
Bo jesteś rudy i masz lagi mózgu.
Skiba, nie półką, weź na Lola. Weź na Lola, Skiba.
Co?
Tak.
Nie mają dwa goldy i trzy silvery.
No i chuj, a my mamy platynę.
Przypilnować tutaj była.
Ja jestem kurwa.
No.
Dlaczego ty, Wukong, od Reda zaczynasz?
Dalej od topa i może szybciej. Wiesz.
No w sumie.
Red, blue i w sumie blue. Zależy, jak będzie miał. Albo Syndrze na.
A ten Kha'Zix?
Boże, to jest jakiś ruski team, oni nawet po angielsku pisać nie potrafią.
A ten Kha'Zix jaka dywizja jest?
Never could stay in one place.
No właśnie, przede wszystkim Kha'Zix.
Jaka on jest dywizja?
A on to ma tam silvera tam któregoś.
Dobra, ja tu już sobie będę.
To Chwila.
Virtue is no more than a weapon.
Chyba Thresh i Kha'Zix mają.
Dobra, wracam już do siebie farmić. Kurde, szkoda, że tego Jagiełka nie ma, nie?
Muszę zobaczyć szybko. Chwila.
No bo...
No dobra, mamy zgrzyta.
No ta, ale ja słonie... Może dam radę, może nie.
A nie, Kha'Zix to jest gold 5.
It's just death. Nothing serious.
Aha, to back.
Ja mam lagi w nie wiem, co daję.
Mają dwa goldy. Mam jedną platynę.
Honor is in the heart, not the name.
Patrz pedała. Ta Jinx chyba robi taki damage, nie? Kata, my tu gramy, wiesz?
No ale ja mam lagi.
Ten mi walnął kół w pasywę, boż.
To masz lagi mózgu, ziom.
Dobra, ej, i tak defujecie, więc Marek szczerze może ciągle stać.
Ty, ale Haras też by się przydał, nie?
Nie?
Daj mi chwilę.
Bo tak naprawdę ta Jinx jest taka papierowa, że jeżeli dobrze ich zharasujemy, to zrobimy nawet firsta, jest taka
Just
Masz jedno kół i
szansa.
that's a pretty word.
ja już go zharasowałem, idę pod tureta.
Ja tu powoli puszuję.
Ja widzę, że Syndra to tam grubo ma na tym.
<laughs>
One step ahead of the past.
Ale to już się nie mogę doczekać tych teamfightów, nie? Tego szóstego.
No ej, szczerze,
Marek, ty naprawdę masz lagi?
No.
dawno nie było teamfight.
Co ja dałem? Stary, jak ja nagle pobiegłem.
The sword's poor company for a long road.
13 FPS non stop.
To dlaczego?
Komputer z Biedronki.
<laughs>
Serio?
Boże. Przecież to zawsze Tumax miał z Biedronki.
Tak.
Nie?
Follow the wind.
Ale to ja mam teraz.
A ja miałem komputer z Biedronki.
Ty zawsze masz małe FPS.
Ej, wbijamy się na tego? Wbijamy się na Jinx?
Nie mam E.
A, no dobra.
Dobra.
Syndra, dawaj, na WW.
No one is promised tomorrow.
Bis.
Może on...
Zgrzytu dawaj tam.
Trash to gold.
Jak ten trash to ogarnął, ty?
A trash to gold, pamiętam.
Mam tam jeszcze przyjść? Brawo, brawo Kamil.
Ej, Kazik do mnie, Kazik do mnie.
Ładnie, giocz.
Weź tu, chodź.
Nie, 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 spokojnie.
Dobra, nie. Ja, ej, WW chyba ma lagi, bo...
Dobra,
<laughs> Wiesz co? Marek, tego to dawno nie było.
Czego?
Żebyśmy my wygrywali przed szóstym.
My
Ej,
Bez
honor lasts
bez
beki.
a long.
A po szóstym zawsze żeśmy dojazd robili.
beki, jak już...
No po szóstym zawsze robiłem dubla, a potem Marek i tak żeśmy na zmianę zawsze szli.
I mieliśmy i tak po 5 kili.
Ej, może jest dobrze, bo...
A ja i tak ksułem wszystko, co się dało.
Dying's the easy.
A ja i tak miałem potem na koniec 5-10.
I co, ale jaki ty tam damage sadzisz, ją.
Zacząć. Ej, czy tu?
No, robiłem DMG, ale umierałem.
Some things never die.
Ej, ty wiesz, czy ten nowy item junglowy jest dobry, czy nie opłaca się go na WW?
Nie staniesz, suko, no to latarnię.
Cicho, zżytu. Halo. Tak, nie ma.
Nie, zgrzyt jest, zgrzyt jest.
The road to ruin is shorter than you
Zgrzyt jesteś?
Mhm.
think.
No to ej, powiedz, czy ten item nowy do jungli opłaca się na Wukonga? Wejście armor, Quillcot.
No cure for fools.
Dobrze, dobrze, dobrze i teraz spieprzaj.
Brawo, brawo.
Okej, healnęła się jeszcze.
Jo. Ej, no dobrze się zaczęło.
Taking the easy way.
No co, wygrywamy bota przed szóstym.
No.
Beki. W ogóle, ej, Jasu, uważaj, bo WW może akurat do ciebie iść. Weź zwarduj. Masz?
Mam, mam.
Sleep is for the guiltless.
Weź, bo on tam...
To kurde no, chyba raczej nie będziemy jej jeszcze dejwować, nie? Trzeba ją troszeczkę scharasować, stary. <laughs> Dwa razy żeś próbował rzucić Q, dwa razy ci to nie wyszło.
Słyszałeś?
Tak. O, w końcu ci się udało.
Taki ho! Ho!
Dra.
Ja sobie opierdolę potki.
Jakby się srać chciało.
Gang.
Ja mam 1-0?
No
Ale ja
I will not
zabiłeś!
słabo farmię.
forget who I am.
Ja myślałem, że ty żeś to zabił.
I też tak myślałem.
Ej, ale ty żeś się wbił z tego E i nagle ja zabiłem. <gasps>
Boże, wpadłem w te...
Może twój Ignite.
Ej, poczekajcie, zgrzytu mnie nie słyszy, zgrzytu.
Peace with yourself.
Ej, weźcie mu coś powiedzcie, czy on nie wiem.
Ej, Zgrzyt, słyszysz Kamila, czy nie?
Nie wiem.
Słabo.
Easy.
Ale czemu?
Ty. Oni chyba tu awczą.
Don't start when I'll
Ej, ale poczekaj, bo może on mnie ma za cichnie. Ej, czekaj, wy dobrze mnie słyszycie?
Dobra, spamujemy.
Ej, oni tutaj awczą! O dobra, wrócił.
Chyba go wywaliło.
Ej, oni na serio, WW też, on, jak ja przyszedłem i zrobiłem na nim tego First Blooda, on
Just looking for
No bo to są ruskie, tego nie ogarniesz, jej.
dopiero kończył... On dopiero...
Ej, to są jakieś kurwa rumuńskie, nie ruskie.
Albo
Oni wiesz...
I teraz się Kazik zwrócił, SS Kazik.
koreański.
Właśnie koreańskich to bym szczerze ci powiem nie chciał.
Ale stary,
is a leaf my
No,
pamiętaj...
purpose to fall.
koreańskie nawet brązy 5 dobrze było.
No.
Ale pamiętaj, na przykład taki Filipin, który gra w Korei, to ma pingi.
I will not die
Bo gra w Korei.
Dobra, Marek, wbijamy szósty recall, nie?
Nie. Jak spuszymy tureta, to recall.
No dobra, to sraj ze skilli, żeby... A nie, bo tu nie masz takich.
This blade never gets any lighter.
Ty tylko możesz walić kół. Też bym chciał.
Ej, oni chyba mają awka. Weź mi, Marek, chwilę popilnuj, bo ja mam troszeczkę złapałem FPS-y niskie.
Ej,
To ja non stop siedzę.
Dawno.
Syndra, ej, weźcie, ej, poczekajcie, powiedzcie Zgrzytowi, że na blue.
This story is not yet finished.
Zgrzytu na blue.
Ty tu chodź na blue.
Mój. Chyba my to... Ja...
Ej, oni chyba mają trzech awka.
My honor long.
Ej, ten Kazik zawczy.
<laughs> Chyba oni wszyscy hawczą.
Oni chyba Barona robią. <laughs> Chociaż go nie ma, kurwa.
Dobra, cofnij się.
Dobra, dawaj, dawaj, robimy, robimy, robimy!
Ej, bez beki, co oni tam odwalają?
Mój duży.
Ej, może zrobiłem piąteczkę na spawnie.
<laughs>
Idziemy robić piąteczki na spawnie.
People keep running into my blade.
Ej, szczerze, ej, warto było spróbować.
Ty, to dobry.
To wiesz, respią się.
Ale jak oni będą mieli 1000, jak oni będą mieli 1000 pancerzy, to jak wywalimy combo w jednego, to go nie zabijemy.
No.
No,
No nie, dobra,
No jak będą mieli
ale dobra, ej, ale
jednego zabijemy, stary.
1000.
wiesz, jak to będzie pro wyglądać?
To, że mu zostanie 1 HP, a my nie będziemy mogli nic zrobić?
Nie, ale szczerze, fajnie by wyglądało, bo...
Ale to trzeba by mieć taki...
Ja widziałem...
To trzeba by mieć czołgata, który by podbijał.
Follow this path
Nie, właśnie
Który może się
until the end.
nie!
wpierdolić na ten spawn na te 6 sekund.
Ziom, przecież ja się robię tanki. I wbijam.
Ale stary, ty nie jest... Co, ty sobie zbudujesz, kurwa, 4000 HP?
Tak. Serio.
Kurwa, składasz 3 warmogi?
Nie, ej, przecież ja tutaj robię Randuina i tego.
Blade never gets any lighter.
I plemienną? Robię jeszcze.
Tyta o chuja, minion zaczął się wycofywać.
Ej, dobra, posłuchaj. A, Syndra, a właśnie, daj mi...
Not yet time to die.
Co tutaj się dzieje, ty kurwa?
Jakie to są...
Ej, bez beki, posłuchajcie, WW AFK, Kazik AFK.
Bot AFK.
The road to ruin is
Ten flake, nie?
<laughs> Ruski, kurde, grajcie coś.
shorter than you think.
Ej, wiecie co, ja wam powiem, że...
Ej, oni wszyscy awczą?
Bez beki wszyscy awczą.
Ej, ty, Syndra też ma mida i wy też bota awka.
No?
Ej, słabe strasznie, bo nie zrobimy.
I alone my.
Ale dobra, chociaż sobie wyjdziemy trochę wyżej z tą dywizją.
Ej, ale wygracie Nexta, mam nadzieję. Ej, czekajcie, wygracie Nexta, tak?
No ja mogę.
Tu Max, Marek,
No?
Dajcie.
gracie Nexta?
No.
Tak.
Yasuo, weź sobie jego reda.
This story is not yet finished.
Dobra, ja mam asystę spuszowania tureta. Kto spuszował tureta? Nie wie.
Nie ma reda, ej! A nie, dobra, nie zrobię, jeszcze się nie zrespił, dobra. Nie, już się bałem, że oni gdzieś jakiegoś trapa robią na piątych levelach.
Virtue is no more than a luxury.
Nie no, ty, nas się nie da strapować, ej. Zaraz, ej, my tu, dawaj szybko to spuszujemy i
Serio.
Ta, nasz strapował.
sprawdzimy, co oni tam awczą.
Some mistakes you can't make twice.
Ej, robimy tą piąteczkę na spawn.
Ej, na serio, ja bym to zrobił na
Nie, bo nas kurwa
To będzie OP.
spawnie.
zejsują, wszyscy wrócą i nas puszują.
Nie przesadzaj.
Na drugich levelach.
Dawaj, dawaj, robimy to, robimy to.
One blade, one purpose.
Ej, to będzie... Bebek miał tak mega fast spuszowany ten.
Kończymy jak tam TT. Jak diamenty, oglądałem przed chwilą diament.
Wszyscy awczą!
Ej, i wyobraź sobie, jak tam zrobimy nasze teamfighty.
Peace with yourself, you will.
Poczekaj, spójrz na ich pancerz.
Jak oni wszyscy stoją obok siebie!
Tak, i wszyscy mają tysiaka.
Ej, mogę już to zrobić?
To.
Piąteczkę. Ej, weź Marek, zabij te miniony szybko.
Nie, weźcie jeszcze nie.
Ej, dawajcie dla beki, będzie taka beka.
Dobra, dawajcie, dawajcie.
Ja już teraz się biję solo.
Not
Dawaj, nie, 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 czekajcie wszyscy.
Ale... To czekajcie, ja się beknę, kupię sobie diamanta. Będę miał wtedy więcej HP.
Zgrzytu, dawaj. Zultujesz tam.
Słuchajcie, to dobra, to ja sobie po farmie.
Zaraz tam. Sekundę.
Weź, ej, weź, powiedzcie, że to, bo ja do niego nie mogę mówić.
the sword's poor company for a long road.
Ej, oni ciągle mają tysiaka? Ciągle wszyscy. Ej, dobra, ej, to jest bez sensu, wszyscy umrzemy.
Dobra, chodźcie.
I
No i co z tego?
A będzie 5-3 na apkach, nie wierzę w to, nie.
will not.
Chociaż inhibitor słyszę.
Ej, nagrywasz, Ramzi?
Ta.
Nie będzie 5-3, dlatego że oni nas nawet nie hitną, bo nie awczą.
Ej, ja bym się wrócił.
I oni tak wychodzą nagle. Takie spięte dupy i ace.
Nie, co ty, bo by było reconnect. Ej, wiecie co, weźcie mi dajcie się wrócić.
No one
Ej, i słyszycie, nie puszujcie. Wszyscy się wracają po itemy, wszyscy.
Ja idę po statika.
Ej, weźcie, powiedzcie
No ja właśnie kupiłem itema.
Zgrzytowi. No dobra, to ty już nie musisz, tak, ale... Patrzcie, co ja teraz... Czekajcie, cofnę item. Cofnę i robię helfa, helfa, helfa.
I ja kryta.
Kup od razu Warmoga i chuj.
Ja szybko krytę.
Marek, nie puszuj, debilu! Marek, idioto!
Dying's the easy part.
Pojebało, kurwa.
Marek, nie puszuj.
Ej, no dobra, to wygląda...
Sleep.
Lol.
Co za dureń.
<laughs> Na linii.
Ej, dobra, weź kata się wróć, bo takim HP to będzie słabe.
Bo co? Ale przecież ona tego nie tankuje, ty wchodzisz pierwszy.
O.
Ale poczekajcie na mnie.
Ej, wiesz, jakim ja fastem umrę? Na 7. levelu to tak. Spoko, ej, zróbmy se, nie wiem, albo...
Ale przynajmniej podbijesz i ja się wbiję.
2 sekundy będziesz tam stał.
To będzie beka, dobra, chodźcie, nie, weź powiedzcie Zgrzytowi, kurde, czemu ja z nim nie mówię?
Ej, Zgrzyt, weź sobie podgłośnij Kamila.
Nie wiem, bo ja ciebie słyszę, ty mnie nie, weź powiedz.
Okej.
Ej, weźcie, powiedzcie mu, że chodźcie.
Is a leaf's only purpose to fall.
Zgrzyt, chodź. Idziemy do tego. Idziemy na piąteczki.
Idziemy na piąty.
Poczekajcie tam na mnie i na katę, nie?
Idziemy na solo.
Ja pierniczę, jeżeli nam się to uda zabić.
Jeżeli my tam ich zejdziemy.
Dobra, niech miniony se puszują. Ej, Ramzi, nie podchodź, proszę. Nawet nie próbuj. Ja robię tak, słuchajcie, już włączam.
Ty się musisz tam flashnąć. Wszyscy muszą się flashnąć. Macie flasha?
Ja...
Mhm.
Tak, ja mam dasha i tak, i tak.
Nie mam.
Ja wiem.
Nie mam. Dobra, Marek, chodź tu.
To za down.
O, szybko, bo miniony spuszył.
Ja włączam ulta. Ja włączam ulta i fleszam. Auto...
I wtedy ja ultuję i wszyscy.
Dawajcie.
Ale czekajcie, aż Syndra będzie miała wszystkie skille.
O, dawajcie.
I czekajcie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Czekajcie, bo ja mam teraz lagi. Ogarnę to szybko, to jest
Ile golda tu mam?
Pas, no już!
3 sekundy, tak?
Już?
Czekajcie.
Nie, jeszcze chwilę.
Czekajcie na Syndrę.
Ulepsz skill. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, uwaga.
Ej, szybko, miniony spuszują.
Uwaga, dawajcie, dawajcie. O!
A Kata tam tak cały czas stała.
Kata tam się kręci.
Ej, to jest całkiem dużo ten 1000 tego. Nie?
Ej, ale jakbyśmy się... Ty, no ale zobacz, co żeśmy im zrobili.
User joined your channel.
No ten tam się kręcił 3 sekundy.
Ej, my im nic nie zrobiliśmy.
Ale oni mieli 1000, oni mają 1000 defa, a my się wbiliśmy i zrobiliśmy im 200 HP chyba każdemu.
Ludzie! Ludzie! Kha'Zix ma asystę na zabójstwo mnie.
Nie mógł mieć asysty.
Ale <laughs> właśnie mam napisane, że ma asystę.
Serio?
No bo stałeś obok.
Serio, masz napisane, że...
Tak.
Follow the wind.
Mam napisane.
Ale to było zrąbane, ja.
Dobra, becz.
No Max, poczekaj na mnie!
Ej, dawajcie jeszcze raz, zanim miniony spuszują, bo i tak spuszują i tak.
I chuja. Ej, chodźcie im jeszcze rozjebiemy topa i zostawimy ich do 3 inhibitorów.
30 sekund ult.
Ej, dawajcie, klinujemy junglę całą.
Dawajcie barona
Nie chcę mi się, ja idę
Idziemy barona!
zaraz.
Justice.
Powiedzcie Zgrzytowi,
Chodźcie barona na tych.
That's a pretty word.
klinujemy calutką.
Ej, może... Ej, uda nam się zrobić barona?
Dawajcie na tych, spróbujemy.
Ej, zaraz się respi.
Dobra, to poczekajcie, ja robię reda.
Ludzie, idę udawać barona.
A nie lepiej to skończyć i zagrać następną?
Czekajcie, za ile masz ulti, Wukong?
Wander is
Wukong za 45.
A to nie, dobra.
Dobra, 215 sekund.
Ej, dobra, to weźcie zaraz cleanuję.
No dawaj, Kamil. Kamil, dawaj, bo tu musisz tankować.
Dying.
Szybko, szybko.
Nie, no miniony już to wygrają.
Nie no to dawaj.
Już, fastem lecę, lecę, lecę.
Ja.
Szybko, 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 Wukong, popierdalaj.
Nie zdążyłem w ogóle zrobić.
Później.
Jest?
3000 HP.
Ej, jest.
2000 HP.
Inhibitor się odrodzi.
Jest.
Inhibitor, nice, nice.
LOL!
Jest.
Dawaj, szybko robimy.
Ej, zostawcie mój chłop będzie tankował.
Ej, dobra, jak coś to healę, healę, ja będę healał, ja będę healał.
Heal, heal, heal!
Damy radę, damy radę.
Dobra, poszedł heal. Damy radę, damy radę.
Easy!
Ej, kto flashnął?
Kto powiedział, że Barona nie da się zrobić w 15 minucie?
No i brawo.
Ja mówiłem Seba, żebyśmy robili wtedy tego Barona.
Just looking for a road home.
Ej, dajecie i psajcie teraz i jeszcze raz na spawna, dla beki, miniony same skończą.
Ale ja zmarnowałem ulti.
Serio?
A.
Tak, ja zmarnowałem Barona.
To beka.
Dobra, walić! Ej, dawajcie teraz tak.
Ej, miniony tu już o ten.
User was moved out of your channel.
Minions!
That's a pretty word.
Minion.
Fast, fast, fast! Chodźcie wszyscy!
Szybko, szybko.
Fast!
User left your channel.
Nie zdążymy.
Ja nie mam ulti.
Fast, fast, fast!
Biegnę!
Dajcie już?
15 minuta, koniec. PG.
User was moved to your channel.
Ej, wiecie co? To jest tak.
Ej, to było dziwne.
Ja mam do was takie jedno pytanie. Możecie mi kurwa wytłumaczyć, dlaczego oni mieli kurwa 5 awków?
Nie, wiesz dlaczego? Bo dwóch zawczyło i reszcie już się nie chciało grać, bo to było bez sensu.
No.
Zagramy następną.
100% dlatego.
Ej, ludzie, widzicie to, jak to wygląda, że jest czerwone?
Wrzucać to? Wrzucać to?
Tak.
To?
Nie ma sensu.
Weź wrzuć, będzie beka.
Ej, reportujemy ich wszystkich za awka.
Dobra. Tak więc my się z wami żegnamy.
Ludzie, zobaczcie, jak jest.
Do zobaczenia. No i cześć.
Cześć. Reportujcie ich
No.
Maximo tobie taki od Pesomecz.
wszystkich za awka.